Cześć, a więc witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Igor i dzisiaj wam pokażę pewne C S, takie rzeczy, że wiecie, to się zaczyna tak. Ostatnio otwieraliśmy skrzynki, to mamy już cały ekwipuneczek. Tak to, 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 tak, tak. Tutaj wygrany mecz, bo ja zbyt nie gram turniejowych. Tak, mm, nagrody. To. A W P. To tamten ranking. Dobra. I tylko jeszcze wam coś jeszcze pokażę. Eee... Tutaj jest takie, jak wiecie. Dobra, dziękuję wam wszystkim za oglądanie. Za oglądanie. No i nara. Cześć, pa.